Hejka kochani, witajcie na moim kanale. To ten dzień, y, dzisiaj jest osiemnastka mojego chłopaka. Jestem jeszcze nieogarnięta, dopiero będziemy się za niedługo ogarniać. Niedawno wstałam, zjadłam śniadanko. I już czuję lekki stresik. Nie wiem, jak to będzie. Będzie fajna impreza, będzie bardzo dużo gości. Będzie fajnie i chyba czas zacząć się powoli szykować. To już ten czas. Koło szesnastej już muszę być gotowa, więc trzeba już zacząć się szykować. Mama rano była na zakupach i dokupiła mi potrzebne rzeczy. Yy, płyn micelarny, yy, te wkładki do, do, do sukienki i dwa opakowania yy, rajstop, gdyby mi się przerwały. Takie zrobiłam paznokcie w ogóle, jak oceniacie? Według mnie sztos wyglądają. Mogłyby być troszeczkę dłuższe, ale nie chciałam takich długich i są takie idealne. Właśnie przyniosłam buty na zmianę i biorę sobie po prostu zwykłe adidasy. E, załatwiłam dla Huberta taty takie whisky. Tu dla Huberta jeszcze dokupiłam do prezentu, bo już ogólnie dawałam mu wcześniej prezent martini. I voucher. Więc to tak wygląda i z tym wszystkim muszę się zabrać i muszę się spakować w jedną torbę lub dwie. Więc muszę się spakować. No i jako tako się spakowałam. Tutaj jeszcze mam dużo miejsca, ale jeszcze będę rzeczy pakowała, ale już wstępnie jestem spakowana. A ja lecę sobie naszykować kąpiel w wannie. Zdążyłam się wykąpać i tak wygląda moja sukienka. Taką zakładam. Zdążyłam się wykąpać i teraz czas na makijaż i fryzurę. Już jestem gotowa. Jak oceniacie? Tak sukienka wygląda, jest taka długa. I co? Lecimy na imprezę. Do zobaczenia potem.
Zgubiłaś mi się, moja mała Małgorzato. Piękna figlarko, najpiękniejsza. Ja
Cześć wszystkim, już jest, są już to dwa dni po imprezie. Impreza była w piątek. E, w piątek skończyła się impreza około czwartej nad ranem. Wróciłam do domu około piątej. Już w sobotę. Ale to była impreza, serio, już się tak dawno dobrze nie bawiłam. Naprawdę to była najlepsza impreza, na jakiejkolwiek byłam. No było świetnie, no po prostu brak mi słów. Było genialnie, to była osiemnastka mojego chłopaka i powiem wam, było cudownie. Mega wspomnienia i teraz czekamy na zdjęcia i na film. I wczoraj, czyli jak się obudzili, jak się obudziłam koło trzynastej, koło piętnastej dostałam telefon, żeby przyjechać na poprawiny do Huberta. No i były poprawiny w jego domu. No i było mega. A dzisiaj jest niedziela i wyspałam się w końcu. Tak już normalnie. Wstałam koło jedenastej i powiem wam, mega. Nie zapomnę tej imprezy na pewno nigdy. Wspaniale się bawiłam. Koło piętnastej ma wpaść do mnie Hubert. I no. I to było tyle chyba z dzisiejszego odcinka. Chyba że się nagram, jak już Hubert wpadnie. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, bo już dawno o, to, o tym nie mówiłam. Zostawcie subskrypcję tutaj na dole i widzimy się w następnym odcinku. Pa! Jest już poniedziałek, nowy tydzień i tak jak się domyślałam, nic nie nagrałam wczoraj, jak przyjechał do mnie Hubert, ale był... Mieliśmy jechać na pizzę, ale jednak nie chciało nam się jechać, bo zjedliśmy w domu spaghetti. Byliśmy też na rowerach się przejechać troszeczkę. No i tak to zleciało. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję tutaj na dole i zobaczcie, jak pięknie już się zieleni. Przepięknie jest. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bajo!